Jedinak. Aaron Moon. Tom Rogic. Przyjął i odgrywa z powrotem. Dobra pozycja do oddania strzału. Zostawił za sobą trochę boiska. Sędzia nie przerywa, przywilej korzyści. Polacy grają dalej. Piszczek. Atak biało-czerwonych. Uderza. Mija 82. minuta spotkania. 8 do końca.
No zobaczmy, może być groźnie atak Polaków. No, będzie gol? Gol, tak jest! Wspaniała postawa zawodników. Widać też tę radość kibiców na trybunach. Rozstrzelał nam się w tym spotkaniu. To już jego trzeci gol. Hat-trick. Jedno jest pewne, dostanie po meczu piłkę na pamiątkę. No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Wznowienie od środka, tu już chyba nic się nie wydarzy.
Goal for the visitor, number 9, Lewandowski.
Bezdyskusyjne prowadzenie. Wiadomo było przed spotkaniem, że nie będzie to zacięty mecz, ale liczyłem, że przeciwnik podejmie jednak walkę.
Sam zapał.
Lewandowski przed szansą. Tak jest! Gol! Trafił do siatki! Pięknie, Robert!
Brawo, brawo Robert Lewandowski! Nasz szczęśliwy talizman znowu pokazuje klasę!
Goal for the visitor,
Mecz powoli dobiega końca, ale dla jednego z rywali sprawa nie wygląda zbyt różowo.
Robert Lewandowski.
Atak Polski. Dobra okazja. Tak! Gol! Robert Lewandowski zdobywa piękną bramkę dla Polski.
Znakomity jak zawsze! Kapitan biało-czerwonych pokazuje, że wszystko jest możliwe.
Goal for the visitor,
Prosimy o więcej!
Robert Lewandowski.
Mamy podwyższenie wyniku i tak już było właściwie po meczu, ale trener na pewno będzie zadowolony, że jego drużyna gra do końca.
To już jest knockout. Pozostaje czekać, aż sędzia litościwie zakończy to spotkanie.
Lewandowski przed szansą, kibice wstali z miejsc. Ostatnie 3 minuty do zakończenia drugiej połowy meczu. Nie ma gwizdka, sędzia nie przerywa gry.
Faul zauważył, ale uznał, że przywilej korzyści będzie bardziej zgodny z duchem gry.
Milik. Polacy atakują. Robert Lewandowski. Udana interwencja bramkarza, ale piłka wciąż w grze. Pressing ze strony rywali.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Sędzia pokazywał grać dalej, ale faul był ewidentny. Nie zapomniał o nim.
Tak, i teraz słuszna decyzja, żółta kartka.
Podwójna zmiana. Idzie do przodu. No i piłka niestety leci wysoko nad bramką. Matthew Leckie. Ładnie się znalazł na skrzydle. Trent Sainsbury.
Stumbling through the garden, I see you designing your empty room. Now the seduction gets old with the dots and all the crosses, but symmetry looks good on you. Oh, you got everything you want, yeah. You got everything you need, yeah. No time to believe, yeah. That you got what you want, yeah. Say that you don't need it, baby. Oh, ain't it such a beautiful game? It's too fast.
Stadion Olimpijski Fisht jest jednym z obiektów, które na Mundial 2018 roku zostały zmodernizowane, a nie wybudowane od podstaw. Może obecnie pomieścić blisko 48 tysięcy widzów.
Jest to piękny, nowoczesny stadion z zadaszeniem nad wszystkimi trybunami, które jednak są otwarte na otaczające obiekt góry i morze.
Na ekranach widzimy teraz skład reprezentacji Portugalii. Wyjdą na boisko czterema obrońcami, przed którymi zagra defensywny pomocnik ustawiony za trzema zawodnikami środka pola. W ataku szansa! Dobrze powstrzymany strzał zawodnika z pola. Jest pressing ze strony rywali. No, kto przejmie tę piłkę? No i partnerzy podążają z pomocą. Milik! Udana interwencja bramkarza, ale piłka nadal w grze. Mamy dośrodkowanie, ma tam kto strzelić. Grzegorz Krychowiak. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. I będzie rzut rożny dla Polski. Krótko rozegrany rożny. Ma do kogo zagrać. Kamil Grosicki! Ach, minimalnie chybił. Adrien Silva. Blisko pole karne, może strzelać. Kapitalnie broni.
Milik. Jest coraz bliżej bramki. Rui Patricio, ależ on to obronił. Popatrzmy, rzut rożny dla Polaków. Kamil Grosicki. Bramkarz chwyta piłkę po tym strzale. I głową skierował piłkę do partnera. Był gdzie być, uderza! Ależ niewiele mu zabrakło, ale jednak nad poprzeczką. Milik ma szansę. Jest! Pierwsza bramka w tym meczu!
Myślę, że ten gol to nie jest jeszcze ostatnie ich słowo, a i przeciwnik nie w ciemię bity. Będziemy tu jeszcze świadkami ciekawych wydarzeń.
O czym on myślał?
Koszmarny błąd bramkarza.
Trochę groteskowa ta sytuacja, kompletnie się pogubił, bramka za darmo dla rywali. Wznowienie od środka, Polacy prowadzą. No, może być groźnie. Uderzenie w stronę bramki. Tak! Gol! Robert Lewandowski zdobywa piękną bramkę dla Polski.
Znakomity jak zawsze, kapitan biało-czerwonych pokazuje, że wszystko jest możliwe. Prosimy o więcej.
Nie wiem jak ty, Jacku, ale ja naprawdę uwielbiam patrzeć na takie bramki.
A kto nie, uderzenie w poprzeczkę, piłka odbija się i wpada do siatki. Wspaniały widok.
Dwie bramki przewagi to powód do uspokojenia gry.
Goal for the visitor, number 9, Robert Lewandowski.
Atak Portugalii. Adrien Silva. To był ewidentny faul na polu karnym i będziemy mieli rzut karny. Obronił rzut karny.
Coś niesamowitego.
Mamy rzut rożny dla Portugalii. Centruje z rogu w pole karne. Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Piłka posłana w pole karne. Czy dojdzie do niej Cristiano Ronaldo? Sędzia pokazuje out dla Polski. Łukasz Piszczek. No, z tego miejsca można strzelać. No, kto dopadnie do tej... Nie wiem, czy to był strzał, czy też podanie. Naprawdę niewiele brakowało. Mógł być gol.
Szansa! Lewandowski. Tak jest! Gol! Trafił do siatki! Pięknie, Robert!
Brawo, brawo Robert Lewandowski! Nasz szczęśliwy talizman znowu pokazuje klasę!
Goal for the visitor.
Ależ błyszczy dzisiaj formą. To już drugie trafienie. Może obejrzymy hat-tricka w jego wykonaniu. I w ataku reprezentacja Polski. Rui Patricio, ależ on to obronił! Zapewne będą dośrodkowywali z rzutu rożnego. Maciej Rybus. Bramkarz pewnie interweniował przy tym strzale z daleka. Portugalia w natarciu, może być groźnie. Zgrywa do tyłu. Gwizdek arbitra dyktuje jedenastkę. Widać w tej powtórce, że zawodnik spóźnił się z interwencją. Niesamowite! Nie trafił w światło bramki.
A to niespodzianka, no to jest zupełnie nieudana jedenastka.
Polacy atakują. Milik, ale świetnie wyczuł to Rui Patricio. João Mario. Bernardo. João Mario. Okazja, ale przejmuje piłkę w polu karnym. No dobrze. Milik. Ho, ho, ależ to bronił. Idealnie wyczuł ten strzał.
A nie było łatwo. Dobra interwencja.
Jest okazja, ale świetnie wyczuł to Rui Patricio. Maciej Rybus. Milik. Blisko pole karne, może strzelać. Będzie strzelał. Wybronił.
Ale piłka dalej w grze. Akcja zatrzymana. Rywal naciska. O, ładnie Łukasz Piszczek przejmuje podanie rywala. Milik ma szansę. Piszczek sięgnął piłki ręką. Out. Piłka dla Polaków. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Guerreiro. Atak biało-czerwonych. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Czekamy na